Karty UNO decydują, ile pompek nakładam. Zaczynam od podkładu, przy okazji przetestuję sobie nowość. Dwie pompki. Raz, dwa. Bardzo jestem ciekawa tego podkładu, bo dużo ludzi go poleca. A to jest chyba największa gąbka, jaką miałam. Póki co bardzo ładnie wygląda ten podkład. Lecimy z korektorem. Pięć pompek. Dobra, zepsujmy to pięcioma pompkami korektora. Pięć. A szkoda, bo ten podkład tak ładnie wygląda. Nałożyłam ten korektor i cały zakrył mi podkład. Mamy dwie pompki bronzera i tym razem jestem zadowolona. Raz, dwa. I tak myślę, że to jest trochę za dużo, ale to się wyklepie. Zarąbista jest ta gąbka. Na razie ładnie wygląda ten makijaż, więc jak róż mi to zepsuje, to wstaję i wychodzę. Chyba nigdy nie trafił mi się tak łaskawy róż. Raz i dwa. Czy wy widzicie ten kolor? Sprawdźmy jeszcze, ile rozświetlacza. Pięć pompek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No nie powiem, trochę tego dużo. Tym razem ten filtr był dla mnie łaskawy. Piszcie w komentarzu, jaki challenge robić następny.